To głosowanie na pewno przejdzie do historii i na pewno wielokrotnie będziemy do niego wracać. Dzisiaj w Podobinie w gminie Niedźwiedź odbyły się wybory uzupełniające do Rady Gminy.
Pani Moniko, ile osób uprawnionych jest do głosowania w komisji numer cztery?
trzysta dwie osoby mamy uprawnione.
Jak do tej pory głosowanie wygląda? Mamy godzinę trzynastą trzydzieści. Dużo tutaj osób, mieszkańców Podobina odwiedziło ten wasz lokal wyborczy?
Póki co tak skromnie, było jakieś dwanaście procent mamy frekwencji, więc liczymy, że będzie jeszcze do dwudziestej pierwszej więcej osób tutaj.
Przy zachowaniu środków ostrożności i warunków bezpieczeństwa mieszkańcy Podobina przyszli do miejscowej szkoły podstawowej, gdzie mieścił się lokal wyborczy, aby oddać głosy.
Dostosowaliśmy się do wymogów, które tutaj były przez Sanepid wyznaczone. Zachowane są środki ostrożności, więc osoba, która przychodzi głosować, przechodzi dezynfekcję na wejściu, jest mierzona temperatura, musi założyć rękawiczki ochronne i przechodzi sobie wtedy do dalszego, dalszej części lokalu, dostaje kartę. Oczywiście mamy pleksy, które oddzielają komisję od wyborców i głosujemy długopisami, które są jednokrotnego użytku, które są odkładane na specjalnie wyznaczone do tego miejsce.
Termin wyborów był przesuwany ze względu na epidemię.
Gdyby obydwaj kandydaci się wycofali, to, to wtedy no, wybory by się odbyły w późniejszym terminie.
Swój głos oddał Rafał Rusnak. Z wójtem Niedźwiedzia wcześniej umówiliśmy się na rozmowę po tym, jak wrzucił kartkę do urny wyborczej. Oczywiście nie zdradził, na kogo zagłosował.
No ja liczę się z tym, że frekwencja też będzie pewnie, pewnie niewielka. No, zainteresowanie chyba, chyba nie jest duże, no ale, no, ale no, prawo tego wymaga, więc, więc no, musieliśmy to, to zrobić, przeprowadzić. No, zachowując oczywiście szczególne środki ostrożności zgodnie z wytycznymi Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Limanowej.
Mieszkańcy Podobina wybierali między dwójką kandydatów, Agnieszką Kuczaj a Andrzejem Wielowskim.